I co teraz mamy u Hegla? No więc Hegel nawiązuje do tego odróżnienia Verstand i Vernunft, z tym, że ten Verstand w terminologii polskiej heglowskiej przekłada się jako rozsądek. I teraz jest jeden typ myślenia, który właśnie jest niedialektyczny i to jest rozsądkowy, który trzyma się jakiejś, jakiejś sztywnej określoności, obraca się w sferze tak zwanej skończoności. No i dla niego coś jest tym, czym jest, nie może być tym, czym nie jest. I taka władza poznania, która w zasadzie jest jedyną władzą myślenia, jako, jaka jest dostępna większości ludzkości, związana jest ona z właśnie myśleniem potocznym, ale również w naukach niczego więcej nie ma, to znaczy w tych naukach niefilozoficznych, w naukach pozytywnych czy szczegółowych też ten rozsądek króluje, a rozum to jest władza, która wytwarza filozofię. No i teraz myślenie dialektyczne jest domeną myślenia rozumowego. No ale tutaj Hegel wprowadza odróżnienie. Jest myślenie rozsądkowe, jest myślenie rozumowe. Ale myślenie rozumowe dzieli się na negatywnie rozumowe, czyli dialektyczne, i pozytywno-rozumowe, czyli spekulatywne. Otóż rozum dialektyczny, czyli ten negatywno-rozumowy, każdą treść, którą bierze na warsztat, unicestwia. Pokazuje, że jest sprzeczna, że sama się znosi, że w związku z tym nic takiego nie istnieje. No i mamy tę dialektykę, której jakby takim Poglądowym przedstawieniem jest fenomenologia ducha, gdzie on daje opis różnych fałszywych form świadomości. Że jest jakaś forma świadomości, coś dla niej jest pewne, potem zaczyna to sprawdzać, okazuje się, że taki przedmiot jest fałszywy, zmienia się na inny przedmiot i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu do czegoś się dochodzi. Ale przez